Cześć! Witam Cię serdecznie w kolejnym nagraniu. Dzisiaj chciałem Cię zaprosić do śledzenia mojego YouTube'a, gdyż z racji tego, że no mamy taką sytuację rynkową, gospodarczą, ekonomiczną, zdrowotną na świecie, jaką mamy niestety. Stety i niestety. Oczywiście to, co wszystko wydarzyło się na rynku, będzie miało, czy już zaczyna mieć no, tragiczne skutki dla co po niektórych. Będzie szereg bankructw. Ludzie naprawdę stracą teraz bardzo dużo pieniędzy. I to nie dlatego, że ludzie wydadzą te pieniądze na zakupy, tylko dlatego, że pieniądz straci na wartości. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, jak duży wpływ na wartość pieniądza ma ciągła emisja dodatkowych pieniędzy. Stany Zjednoczone w tym momencie, a mamy dwudziestego pierwszego bodajże marca dwa tysiące dwudziestego roku. Stany Zjednoczone stwierdziły teraz, że po prostu no, muszą dorzucić do tego kryzysu biliony, biliony dolarów. Ale nie tylko Stany Zjednoczone, cały Fed, który tak naprawdę, no można powiedzieć, no jeszcze na dzień dzisiejszy rządzi tym światem. Aczkolwiek to, co się ostatnio wydarzyło na świecie, no uważam, no ma kilka, kilka podłoży, kilka płaszczyzn, kilka powodów działania tego wszystkiego jest. To nie jest tak, że powstał sobie wirus z niczego i nagle dzieje się to, co się dzieje. Bill Gates już w dwa tysiące ósmym roku, można powiedzieć, przewidział koronawirusa. Sami sobie poczytajcie na ten temat. Nie chcę tutaj być, wróżyć jakichś złowieszczych rzeczy. Bardziej chcę się skupić na tym, co mamy, co mamy i co będziemy mieli. Tak więc no, sytuację mamy taką na ten moment, że mamy wszystko pozamykane. Gospodarka po prostu jęczy i kwiczy, że tak się wyrażę, a w zasadzie dopiero będzie jęczeć i kwiczeć. Ludzie są przestraszeni. No, będąc te dwa, trzy dni gdzieś tam w kilku miejscach, czy to w swoim mieście, czy, czy gdzieś tam w sąsiednim miejscu, mieście, na stacji benzynowej, no widzę, jak się ludzie zachowują. Ludzie są, e, no niestety stłamszeni, stłamszeni tą całą sytuacją. Nie wiedzą, jaka ich czeka przyszłość. Oczywiście przyszłość nie będzie zbytnio kolorowa, ale głównie dla osób, które się do tej przyszłości No, nie wiem, czy to nie za późno, ale jeszcze możemy różne rzeczy zrobić, jakoś zadbać o te środki, które mamy. No nie wiem, w jaki sposób pozbyć się zobowiązań, które mamy i zabezpieczyć to, co mamy. I na pewno nie inwestować, nie kupować e, jakichś zbędnych dóbr typu, no nie wiem, nowy telewizor, nowy samochód, e, no zbędne rzeczy. E, dysponujmy tym, co mamy, poczekajmy faktycznie na rozwój sytuacji, ja uważam. No chyba że ktoś dysponuje faktycznie bardzo dużymi środkami. To jest jakby inna sytuacja, ale jeśli nie dysponujesz milionami w różnych aktywach do tego, no bo niestety jeśli te miliony ktoś trzyma na koncie, ale no podejrzewam, że, że osoby, które mają miliony, to raczej w banku ich nie trzymają, przynajmniej nie za dużo, bo jest bardzo duże ryzyko. No, mamy sytuację, no to się dało już wcześniej przewidzieć, o tym była mowa, że będzie po, po prostu problem z wypłatą z bankomatów i takie rzeczy się dzieją. Banki zaczynają gdzieś tam e, powoli ograniczać e, wypłaty z bankomatów, e, przynajmniej już były takie sytuacje. E, A to, co się zadzieje w przyszłości, w najbliższej przyszłości, w perspektywie naj, najbliższych kilku miesięcy, czy roku, dwóch, to tak naprawdę dopiero będzie żniwo tego, co się zaczęło. To domino e, kryzysu, które, no tak się składa, że zaczęło się teraz od koronawirusa, którego no nie mam, e, wiadomo, nie złapałem nikogo za rękę, nie mam dowodów, ale na podstawie tych rzeczy, które gdzieś tam no, poczytałem, zdiagnozowałem, prześledziłem i wyciągłem jakieś własne wnioski, no też historycznie, biorąc pod uwagę to, co się kiedyś działo, jak, jak świat, jak osoby, które no, rządzą tym światem, jak no, zarządzały ludźmi, jak narzucały pewne rzeczy, szczepionki, różne rzeczy, które pojawiały się na rynku. To jest wszystko po prostu reżyserowane od samej góry. Nic się tu nie dzieje bez przyczyny. Takie jest moje zdanie. Oczywiście możemy się w tym wszystkim odnaleźć i robić swoje i po prostu z tego wszystkiego próbować coś, próbować coś dla siebie wykroić. A możemy po prostu zamknąć się w domu, nic nie robić, nie spotykać się. No ludzie nawet prywatnie boją się teraz spotykać, już odniosłem wrażenie. Nawet jak kogoś zapewniam, że nic mi nie jest, jestem zdrowy, to ludzie wolą unikać takiego kontaktu. No weźmy pod uwagę, no co się nagle wydarzyło? Wszędzie dookoła jest wirus. Pewnie wielu z nas ma ten wirus w sobie. Choćby nawet To po prostu pewna część społeczeństwa albo większość społeczeństwa i tak ten wirus będzie musiała przejść. Nagle nie wiadomo skąd, nagle pojawiło się tylu specjalistów od wirusa. Wszyscy się znają, wszyscy uważają, że powinniśmy tak czy tak postępować, że nie powinniśmy się spotykać, że to, że tamto, że, powi- że szczepionki i tak dalej, i tak dalej. A czy ktoś zadał sobie pytanie, na przykład jeśli chodzi o same szczepionki, no to się okazuje, że te szczepionki to przecież to nie są szczepionki na koronawirusa. To są szczepionki, które gdzieś tam zalegały w magazynach na, w zasadzie na zupełnie inne rzeczy, wcale nie na koronawirusa i zostały po prostu e, no, wyrzucone na rynek, no bo czemu nie? E, trzeba sprzedać, skoro teraz jest potencjał na to, tak więc ktoś na tym zarobi, wyprodukować jeszcze więcej, wyprodukować jeszcze za chwilę może jakieś kolejne rzeczy, maseczki, żele i to wszystko. No wokół tego taki się teraz biznes tutaj kręci. Co są strony, które mówią, że maseczki wcale nie są pomocne, jeśli jesteś zdrowy, to nie powinieneś tym bardziej maseczki nosić, bo tylko maseczki powodują to, że gromadzisz syf, brud w tych maseczkach, bakterie. No chyba, żebyś je, no nie wiem, zmieniał co, co godzinę chyba co najmniej. Tego zapewne ludzie i tak nie robią, tego zapewne podejrzewam, ty też nie robisz. Bo wbrew pozorom te maseczki teraz są w cenie, tak więc nie jest to kilka, kilkadziesiąt groszy za maseczki, tylko już nawet kilkadziesiąt złotych potrafią liczyć na te maseczki, a nawet, nawet więcej. Ale nie o tym chciałem mówić, nie o wirusie chciałem mówić, ale bardziej o konsekwencjach, o tym, żeby po prostu zastanowić się nad tym, co się będzie działo za chwilę. Bo to być może jak się zastanowisz, to, to się okaże, że w gronie twoich znajomych już pojawiają się problemy z zatrudnieniem, już osoby martwią się o to, że nie będą miały pracy, że już nie mają środków do życia, bo zostali zwolnieni, a ży- żyli z dnia na dzień. Tak więc już się zaczynają problemy. A wyobraź sobie, co się będzie działo, jeśli ta blokada no, przy większości biznesów potrwa, nie wiem, kilka miesięcy, na przykład do maja, do czerwca, bo podejrzewam, że jak najbardziej możemy się z taką sytuacją liczyć. To co wtedy będziesz robił? Będziesz dalej siedział w domu, siedziała w domu, dalej będziesz się zastanawiać nad tym, czy wyjść, czy nie wyjść, no bo przecież jest wirus dookoła, no i po prostu się zarażę i tak dalej, i tak dalej. Ja nie neguję tego, że powinniśmy uważać, no bo Pewnie coś tam jest wokół nas, ale znowu bez przesady. Nie dajmy się zwariować, nie dajmy, nie dajmy sobie z mózgu sieczki zrobić, bo za chwilę nam każą się szczepić i wszyscy będziemy się szczepić. A jak już badania pokazują na przykład w przypadku szczepionki na ptasią grypę, która oczywiście jak większość szczepionek, a w zasadzie chyba żadne szczepionki nie są przetestowane, jeśli chodzi o badania takie kliniczne i testowanie szczepionek, żeby być pewien, czy one nie powodują jakichś skutków ubocznych i tak dalej, to badania na takich szczepionkach powinny być prowadzone przynajmniej bodajże przez kilka lat, jak nie przez pięć lat. No to jak nagle można stworzyć szczepionkę na wirusa i komuś dać? No i taki jest przykład właśnie, że została z, tam swego czasu, pamięta, pamiętasz zapewne ptasią, świńską grypę. W Szwecji jest mnóstwo roszczeń o odszkodowania, gdyż ludzie, którzy podjęli się tej szczepionki, no po prostu mają dożywotnią chorobę, że tak się wyrażę. I to wszystko są rzeczy związane właśnie z tą szczepionką. Tak więc o tym się nie mówi, o tym się głośno nie mówi, no bo i po co? A tak naprawdę na takie rzeczy powinno się zwracać uwagę. Na to, na ile, ile ludzi umiera na takie właśnie nieodpowiednie podejście medycyny do pewnych rzeczy. Ale nie będę wchodził na temat medycyny, bo moje, moje, moje odczucie na temat medycyny jest po prostu no, bardzo negatywne na temat tej medycyny, którą, którą znamy oficjalnie i publicznie. Nie mówię o naturalnej medycynie, bo akurat tutaj mam bardzo pozytywne mniemanie o tym, a jeśli chodzi o tą sztuczną medycynę, no to niestety to jest medycyna stworzona dla biznesu i nie ma nic wspólnego z przysięgą Hipokratesa, przede wszystkim nie szkodzić. Tak więc zanim podejmiesz jakieś leki, zanim podejmiesz jakieś szczepionki, to naprawdę zastanów się nad tym, czy naprawdę nie ma lepszych rozwiązań. Tak jak w tym momencie zastanów się nad tym, co możesz zrobić w całej tej krytycznej sytuacji, w której za chwilę, być, o ile nie ty, oby nie ty, to, to ktoś ze swoich znajomych, ktoś z swoich bliskich, ktoś z swoich przyjaciół może się znaleźć. Ja zamierzam naprawdę podjąć w swoich działaniach wiele działań, żeby po prostu no, wykorzystać ten czas i go po prostu przekuć, przekuć go na, na plus, przekuć go na dobre, żeby, żeby po prostu na tym całym kryzysie po prostu zarobić. I to nie o to chodzi, że dorobić się tutaj na, na ludziach, wykorzystać ich i tak dalej. Bardziej dać ludziom możliwość zarabiania, dać ludziom możliwość rozwiązania ich problemów. Bo jeśli ty dajesz możliwość ludziom rozwiązania ich problemów i przy okazji tego zarabiasz, to nie ma w tym nic złego. Tak samo i nie wiem, co niektórzy negują multimilionerów, miliarderów, i wielu, wielu, i wiele, wiele osób, które mają bardzo dużo pieniędzy, że no przecież normalną pracą on się nie mógł do, dorobić, że na pewno ukradł, na pewno dostał w spadku, na pewno, nie wiem, jakieś tam konszachty, kontakty i tak dalej, i tak dalej, polityczne, nie wspomnę o tym. Wiele osób tak myśli. Jeśli tak będziesz myślał, myślała, to na pewno nie będziesz zarabiać tych milionów, bo się nastawiasz, że ci ludzie, którzy mają pieniądze, to oni są źli, oni kradną. Czyli ty, fokusując się już tutaj, że ci ludzie są źli, to ty w tym kierunku na pewno nie pójdziesz, bo uważasz, że to jest złe i po prostu będziesz robić takie czynności, takie działania, które będą powodować to, że będziesz cały czas w tym samym otoczeniu, w którym jesteś. Być może ty, drogi słuchaczu, słuchaczko, nie potrzebujesz tutaj moich rad. Być może się mylę w tym wszystkim, co mówię, ale mam też swoje doświadczenie i uważam, że wiele osób może z niego skorzystać. Tak więc w kolejnych nagraniach tutaj na YouTubie będę się dzielił swoimi doświadczeniami, bo uwierz mi, w środku podczas swojej ponad już dwudziestoletniej kariery, że tak się wyrażę, biznesowej, tam pierwsze, raty, pierwsze lata to była praca na etacie. Od dwa tysiące czwartego, piątego roku jestem na swoim biznesie. Robiłem naprawdę różne rzeczy. Już niejednokrotnie wydawało mi się, wydawało mi się, że e, specjalizując się w temacie jakiegoś biznesu, e, dochodziłem do jakiegoś poziomu i wydawało mi się, że no to już jest po prostu super, że złapałem Pana Boga za nogi i że do końca życia już będę miał pieniądze z tego biznesu. Oczywiście, jeśli tego Pana Boga za nogi w danym biznesie gdzieś tam złapałem, to często bywało tak, że zaczynałem się zajmować i interesować kolejnymi innymi biznesami. I to miało swoje zalety. Niemniej jednak po drodze spotykały mnie też różne, no można by powiedzieć, nieszczęścia i niespodzianki, o których też będę mówił w kolejnych nagraniach, bo tak naprawdę opowiem, myślę, że o minimum dziesięciu możliwościach z bankructwa, które w jakimś tam stopniu ja przeszedłem, dziesięciu sposobach, gdzie ktoś mnie oszukał, naprawdę na duże pieniądze, na bardzo duże pieniądze. Będę mówił o tym w następnych nagraniach, żebyś się po prostu tego wystrzegał i unikał. A jeśli przychodzi kryzys, tak jak mamy teraz kolejny kryzys, który się rozpoczyna, bo koronawirus to tak naprawdę dopiero pierwsze kostki domina się przewróciły. Tak więc O kryzysie mówiło się już od dwa tysiące siódmego, ósmego roku, kiedy to no, wyszły pierwsze trupy finansowe z szafy, że tak się wyrażę, kiedy cała ta finansjera, banksterka, jak to mówimy potocznie, no po prostu się mocno zachwiała. Okazało się, że, że banki są niewydolne, że nieruchomości wcale nie zabezpieczają kredytów, że nieruchomości też mogą stracić na wartości. Oczywiście są to też bardzo dobre inwestycje w dłuższej perspektywie, ale jest kilka elementów, na które warto zwrócić uwagę. Tak więc jeśli chcesz być na, jeśli chcesz poznać e, ryzyka, z którymi ja się zetknąłem dotychczas, będę o nich mówił w, w, w następnych nagraniach. Bo tak naprawdę w każdym, w każdym nagraniu e, będą różne, e, będę nawiązywał do różnych e, kwestii, będę nawiązywał do różnych problemów, które mnie spotkały. Czy to w jednym biznesie, czy w drugim, czy w pracy etatowej, e, czy w temacie inwestycji, czy to w kryptowaluty, czy w spółki, udziały, nie wiem, fundusze inwestycyjne, jakieś tam nieruchomości, tradycyjny biznes, prowadzenie ośrodka wypoczynkowego. No, uwierz mi, przerobiłem wiele rzeczy i dalej się uczę, i dalej się uczę, i dalej widzę, że po prostu ten świat no jest po prostu czasami straszny. Czasami straszny. Bardzo się cieszę, że w momencie, w którym mogłem, podróżowałem, bo teraz no jest taki okres, że nawet się nie da podróżować. Oczywiście w mojej głowie dalej są podróże i na pewno będę dalej podróżował. Niemniej jednak teraz muszę skupić się na tym, co mamy teraz. Pomyśleć, co mogę w tej całej sytuacji koronawirusa i kryzysu, który przed nami, co mogę zrobić, jak to mogę zaplanować, czym się mogę zająć, jakie są w ogóle możliwości na rynku. I to nie znaczy, że nie mogę wyjść z domu. Jest to w jakimś stopniu ograniczone, a jeśli już nie chcę wychodzić, bo się boję, bo się boisz, możesz działać online. Jeśli kiedyś mówiłeś, drogi słuchaczu, słuchaczko, że ty nigdy nie pójdziesz do internetu, że ty nie będziesz robił żadnych webinarów, wchodził na jakieś szkolenia, prezentacje, to uwierz mi, może to jest najwyższy yy, czas, yy, <laughs> Kiedy warto się tym zainteresować, kiedy warto słuchać osób, które mają coś fajnego do powiedzenia. Nie mówię, że tylko mnie, bo ja też słucham różnych webinarów, różnych osób, które gdzieś tam robią research, czyli robią rozeznanie w danym temacie, bo po prostu informacji jest bardzo dużo i ciężko by było samemu w każdym temacie być specjalistą. Nie jestem w stanie być specjalistą od wirusa, od e, tego, jakie mamy minerały w Polsce, e, od finansów, od kryptowalut, od, e, nie wiem, ekonomii tutaj takiej stosowanej, z którą stykasz się w życiu codziennym. No jest i wiele, wiele aspektów. Kwestia żywienia, zdrowego odżywiania. Tutaj też mamy specjalistów. Mamy specjalistów od wody, którzy są nam w stanie powiedzieć bardzo dużo rzeczy na temat wody, a tutaj też warto bardzo dużo wiedzieć. I o takich tematach na różnych innych dedykowanych do tego webinarach będę dawał różne możliwości, żebyś mógł tematyką się zainteresować, żebyś mógł sobie posłuchać ze sprawdzonych źródeł. Sam z tego skorzystam i serdecznie Ci to polecam, bo sam się uczę, sam to poznaję, tą wiedzą, którą mogę się podzielić, chętnie się z Tobą podzielę. Tak więc miej to na uwadze, nie łam się w dobie kryzysu, w dobie koronawirusa. Weź, weź, weź to wszystko w swoje ręce, weź ten świat w swoje ręce i nie licz na rządy, nie licz na to, że jałmużna gdzieś tam z góry poleci. Nie liczę na to, chociaż no jak coś wpadnie, no to fajnie, tak? Ale nie licz na to, to może być tylko dodatkowa kwestia, dodatkowa rzecz. E, tak samo jak błędem było u wielu Polaków jałmużna w postaci pięćset plus. Oczywiście nie będę tu jakoś tam się wypowiadał na ten temat. Super, że pewne rodziny to dostały, ale pewne rodziny nie doceniły tego, naprawdę tego nie doceniły, bo pewne rodziny zamiast to potraktować jako coś dodatkowego i wykorzystać to, zabezpieczyć swoją rodzinę, to niestety ja też znam mnóstwo osób, które po prostu zwolniły się z pracy. No bo jak ja mam troje, czworo, pięcioro dzieci, bo są takie rodziny, no to po co my mamy pracować za tysiąc pięćset złotych, jak tu dostaniemy za pięcioro dzieci dwa i pół tysiąca, nie musimy nic zrobić, no to hulaj dusza, piekła nie ma. Tylko zastanów się, ile to może trwać. Jak się cały ten system wywali, ten system finansowy, gdzie pieniądz traci na wartości.
Nie będę dzisiaj wchodził w kwestię, e, dlaczego pieniądz traci na wartości, bo to jest e, kolejny temat na kolejny wykład i żeby to zrozumieć, no to po prostu e, pewnie kiedyś nagram webinar, przygotuję odpowiednie materiały i też z tego tytułu nagram e, materiał. W każdym razie sytuację mamy teraz taką, jaką mamy i trzeba wykorzystać póki co robić to, co nam faktycznie przysporzy pieniędzy. To, gdzie możemy te pieniądze zabezpieczyć. Tak więc zastanów się i nie wydaj pochopnie pieniędzy dzisiaj na rzeczy zbędne. Nie mówię na rzeczy niezbędne, bo to oczywiście, że musisz kupić, czy jeśli uważasz, że masz jakieś środki wolne, które gdzieś tam możesz sobie jeszcze zainwestować, kupić jakieś asety, jakieś aktywa bezpieczne, jak najbardziej to zrób. To jak najbardziej to zrób, ale oczywiście też nie pakuj wszystkich jajek do jednego koszyka, bo co będzie, jak ten koszyk się stłucze, jak ten koszyk się wywali i po prostu wszystkie jajka, że tak się wyrażę, się stuką. Tak więc pamiętaj, e, śledź mój YouTube, e, zapraszam Cię na mojego YouTube'a, jeśli jeszcze nie jesteś na moim YouTubie, tadeusz stabrawa kropka p l. E, Tadeusz STabrawa, mój YouTube, <laughs> będzie się dużo działo. Zapraszam też na mojego bloga tadeusz stabrawa kropka p l, czy na nasze portale t g m kropka com, anglojęzyczny portal, gdzie jest sporo edukacji na temat finansów, na temat kryptowalut. E, Tam będą się pojawiać, cały czas się pojawiają artykuły, gdzie możesz naprawdę poczytać rzetelnych, sprawdzonych informacji. Miłego i do usłyszenia do następnego. Cześć!